Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Automatyczna skrzynia biegów charakteryzuje się niezawodnością i długa żywotnością. Potwierdzi to każdy właściciel samochodu z automatyczna skrzynia biegów. Dzięki innowacyjnym technologiom automat już dawno przestał ustępować pod względem trwałości swojemu mechanicznemu odpowiednikowi. Jednak nawet najwierniejszy mechanizm prędzej czy później zawodzi. Jakby nie patrzeć, prawa fizyki i siła tarcia nie zdołały jeszcze unieważnić żadnej firmy inżynieryjnej. W tym artykule rozważymy główne wady automatycznej skrzyni biegów i możliwości ich wyeliminowania. Jakie są wady automatycznej skrzyni biegów? Trudno wyobrazić sobie współczesny świat bez automatycznej skrzyni biegów. Częste korki i sygnalizacja świetlna na każdym skrzyżowaniu sprawiły, że automatyczna skrzynia biegów stała się niezbędna do poruszania się po miastach. Być może dlatego większość znaczących koncernów stopniowo rezygnuje z mechaników na rzecz automatycznej zmiany biegów. Trend ten stopniowo dociera do naszego kraju, a wraz z nim problemy związane z automatyczna skrzynia biegów. Każdą właściwie konstrukcja w samochodzie ma dwie zasady działania, mechaniczna i elektroniczna. Automatyczna skrzynia biegów nie jest tu wyjątkiem. Fizyczna zmiana biegów jest wykonywana przez mechanizmy, algorytmy SA obliczane przez komponent oprogramowania. Dlatego wszystkie przyczyny awarii SA podzielone na dwie duże grupy, awarie mechaniczne. Występują one w hydraulice i fizycznych napędach skrzyni biegów, awarie elektroniczne systemu. Zakłócenia w funkcjonowaniu programów lub elektrycznych części maszyny. Zajmijmy się każdym z tych punktów osobno. Problemy mechaniczne i hydrauliczne. Najczęściej przy usterkach mechanicznych dochodzi do awarii następujących elementów: zużycie wałów lub koł zębatych mechanizmu, uszkodzenie lub zużycie sprzęgieł, tarcz, hamulców wewnątrz skrzyni biegów, problemy z działaniem przemiennika momentu obrotowego, zużycie jednostki hydraulicznej, zatkanie kanałów olejowych skrzyni, awaria pompy olejowej. Z powyższego zestawienia wynika, że główne problemy w części mechanicznej zaczynają się w momencie zużycia części lub stosowania nieodpowiedniego oleju. Warto zauważyć, że jest to prawdziwa przeszkoda dla automatycznej skrzyni biegów. Coraz częściej kierowcom po prostu kończą się zasoby wewnętrznych struktur skrzyni. To po raz kolejny dowodzi bezpieczeństwa tego typu przekładni. Bardzo ważne jest wcześniejsze wykrycie i wyeliminowanie problemów z automatyczna skrzynia biegów. W przeciwnym razie jedna usterka wygeneruje kolejna, tworząc rodzaj okrągłej kaucji.
Tak więc, gdy sprzęgło jest zużyte, kanały transferu oleju zatykają się, a to prowadzi do problemów z układem pompowania. Zwlekając z jednym problemem, niektórzy kierowcy przyjeżdżają do serwisu z prawie całkowicie zniszczonym automatem. Ale o przyczynach porozmawiamy nieco później. Elektronika i możliwe problemy awarii automatycznej skrzyni biegów nie omijają również elektroniki. Wymieńmy częste przykłady zepsutych elementów: awaria bloków elektronicznych, sterownika automatycznej skrzyni biegów, nieprawidłowo działające lub uszkodzone czujniki skrzyni biegów, wadliwe lub zużyte okablowanie elektryczne, zwarcia, nieprawidłowe działanie automatyki, urządzeń fazowych. Automatyczna skrzynia biegów została zaprojektowana w taki sposób, że nawet w przypadku awarii elektronicznego układu sterowania samochód może kontynuować jazdę. W takim przypadku uruchamiane SA algorytmy programu rezerwowego, skrzynia biegów przechodzi w tryb awaryjny. Częściej samochód samodzielnie przełącza się na 3. Prędkość. Pomaga to kierowcy dotrzec do najbliższego serwisu i wyeliminować przyczynę. Nowoczesne systemy powiadamiają właściciela o problemach z elektronika. Często można usłyszeć od fanów MKPP, że jeśli element elektryczny zepsuje się w samochodzie z automatem, to w przeciwieństwie do mechaników nie da się na nim jeździć. Jak widzimy na powyższym przykładzie, osad ten nie odpowiada rzeczywistości. Przyczyny awarii automatów. Wyróżnia się następujące główne przyczyny awarii automatycznej skrzyni biegów: zużycie zasobów lub zużycie części. Najbardziej trywialna, ale jednocześnie najczęstsza przyczyna. Nawet uważni i ostrożni właściciele prędzej czy później dochodzą do takiej sytuacji: stosowanie oleju niskiej jakości lub nieodpowiedniego. Kolejny często popełniany błąd. W pogoni za oszczędnością kierowcy stosują niecertyfikowane oleje. Staje się to przyczyna szybkiej awarii automatycznej skrzyni biegów, serwisowanie z użyciem niskiej jakości materiałów eksploatacyjnych. Również w tym przypadku oszczędności mogą być zamierzone, niedoświadczonego lub nieodpowiedzialnego mechanika. Nigdy nie można zgadnać, jak przyzwoita będzie daną osoba, jeśli chodzi o pracę przy samochodzie. Postaraj się udąc do zaufanego profesjonalisty, nawyki związane z użytkowaniem samochodu. Wiele nawyków prowadzi do zużycia części. Doskonałym przykładem jest częsta agresywna jazda. Problemy nie ograniczają się jednak wyłącznie do układu kierowniczego. Krótkie rozgrzewanie maszyny na mrozie również prowadzi do awarii. Tak więc większość przyczyn zależy od samego właściciela samochodu. Jeśli COS pozostaje dla Ciebie niejasne, zajrzyj do instrukcji obsługi samochodu lub do odpowiedniego serwisu. Tam poznasz niuanse działania swojej marki samochodu, uchronisz mechanizm automatycznej skrzyni biegów przed awariami. Objawy problemów z automatyczna skrzynia biegów. Oczywiście, aby dokładnie zdiagnozować problemy z automatyczna skrzynia biegów, należy udać się do profesjonalnego serwisu.
Istnieją jednak widoczne oznaki nieprawidłowego działania automatycznej skrzyni biegów lub usterek konstrukcyjnych. Przyjrzyjmy się niektórym charakterystycznym oznakom i oczywistym usterkom. Automatyczna skrzynia biegów nie zmienia prędkości. Jest to z pewnością zauważalny problem ze skrzynia. W takim przypadku prędkość może w ogóle się nie właczać i pozostawać neutralna. Najczęściej jednak samochód przełacza się na pierwszy bieg w pozycji D. W większości przypadków towarzysza temu charakterystyczne dźwięki i trollowanie samochodu, poślizg automatycznej skrzyni biegów. Jeśli skrzynia biegów się ślizga, od razu rzuca się to w oczy. Samochód z trudem nabiera prędkości przy zwiększaniu obrotów, wydaje charakterystyczny dźwięk przy zrzucaniu biegu. Jeśli zauważysz coś takiego, skontaktuj się z serwisem. W przypadku awarii bloku hydraulicznego samochód zaczyna poruszać się z charakterystycznymi szarpnięciami, przegrzanie skrzyni biegów, mała ilość specjalnego płynu w skrzyni, nieznaczne ciśnienie wewnętrznego smarowania. SA to bezpośrednie oznaki awarii. SA one jednak dostępne w maszynach wyposażonych w odpowiednie czujniki lub przyrządy. Warto powiedzieć, że generalnie każdy nieprzyjemny i nietypowy dźwięk jest powodem do skontaktowania się z mistrzem. Dotyczy to również wszelkiego rodzaju nieprawidłowości w pracy maszyny. Dobrze, że dzisiaj wstępną pobieżna inspekcja samochodu nie jest tak droga. Nawet jeśli nie widzisz żadnych oczywistych powodów do naprawy, regularnie serwisuj i sprawdzaj swój samochód. Nie zaleca się wydłużania okresów między przeglądami lub zaniedbywania ich w ogóle. Owszem, na początku zaoszczędzisz pieniądze, ale w przyszłości usterki, w szczególności skrzyni, będą cię sporo kosztować. Sposoby na wyeliminowanie usterek. Rozważaliśmy przyczyny i oznaki nieprawidłowego działania automatu. Teraz warto powiedzieć kilka słów o naprawie. Od razu zastrzegamy, że istnieją dwie metody rozwiązywania problemów ze skrzynia biegów: samodzielna naprawa lub profilaktyka. Odwołanie się do specjalistów. Nie trzeba dodawać, że pierwsza opcja jest tańsza i korzystniejsza dla każdego kierowcy. Jednak w rzeczywistości nie wszystkie awarie w działaniu SA rozwiązywane własnymi rękami. Na przykład, jeśli automatyczna skrzynia biegów nie przełacza prędkości lub ślizga się, samochód pomoże tylko wykwalifikowanemu SPECJALSCE. Wybierzmy konkretne przykłady dla obu sytuacji. Niezależne rozwiązanie: przedstawmy szereg możliwych do naprawienia błędów w odpowiedniej formie, ogólna przyczyna, możliwe problemy, sposoby ich eliminacji. Pierwsze naruszenie regulacji lub nieprawidłowe działanie elementu zmiany biegów. Samochód porusza się w trybie skrzyni biegów P, literatura dotycząca prędkości na panelu nie odpowiada wyświetlanej. Środek zaradczy, diagnostyka i wymiana uszkodzonej części, możliwa jest samodzielna naprawa zgodnie z podana instrukcja. Drugi wyciek oleju z automatycznej skrzyni biegów. Częsty problem ze skrzynia, samodzielne odkręcanie się elementów mocujących mechanizmy wewnątrz skrzyni biegów, zniszczenie lub nieprzydatność.
Uszczelnień olejowych, uszczelek. Sposoby samodzielnej naprawy, dokręcenie śrub, zakup i montaż nowych pierścieni uszczelniających, obniżenie poziomu oleju w automatycznej skrzyni biegów. 3. Hałas lub nietypowe dźwięki podczas obsługi skrzyni biegów. Samochód sam zmienia biegi, zmiana pozycji z dużym trudem, samochód nie reaguje na zmianę biegów i nie rusza z miejsca. Środek zaradczy, zmierzyć poziom oleju i uzupełnić wymagana ilość. Podano tylko główne przypadki łatwych awarii wewnątrz automatycznej skrzyni biegów. Jeśli Twoja sytuacja pasuje do co najmniej jednego z punktów, przeczytaj instrukcję obsługi samochodu. Znajdziesz w niej opisane krok po kroku czynności, które należy wykonać, aby rozwiązać problem. W przyszłości zaleca się kontakt z profesjonalistami. Naprawa serwisowa. Opiszmy problemy, które wymagają wykwalifikowanego warsztatu. 1. Samochód pozostaje w miejscu podczas wszystkich czynności związanych z mechanizmem skrzyni biegów. Brak reakcji lub najmniejszego ruchu. W układzie nie ma wystarczającej ilości oleju, zatkane zawory lub pierścienie, awaria układu hydraulicznego, awaria filtra, awaria lub zużycie przekładni głównej. Drugie wstrząsy i nierówności podczas zmiany biegów. Zużycie sprzęgła, awaria zaworu bloku hydraulicznego, uszkodzenie sprezaworu. Trzecie niezdrowy hałas w obszarze mechanizmu różnicowego maszyny, zużycie łożysk lub koł zębatych, niektóre mechanizmy SA zablokowane lub poluzowane. Wiele problemów jest łatwiejszych do wykrycia, gdy skrzynia biegów jest zdemontowana. Dlatego wizyta w serwisie jest priorytetem dla dobrze utrzymanego pojazdu. Drobne wskazówki dotyczące obsługi. W przeciwieństwie do manualnej skrzyni biegów, automatyczna jest mniej wymagająca pod względem warunków pracy. Niemal niemożliwe jest samoistne spalenie skrzyni przy szybkim zużyciu przy dużych prędkościach. Automatyczny algorytm samodzielnie podnosi i obniża biegi. Taki system jest szczególnie odpowiedni dla początkujących lub niedoświadczonych kierowców. Pierwsza i główna zasada korzystania z automatycznej skrzyni biegów jest rozgrzanie samochodu przed ruszeniem. Jest to szczególnie istotne w naszym kraju, biorąc pod uwagę długie okresy niskich temperatur. Na mrozie samochód musi rozgrzewać się przez co najmniej 10 do 15 minut. Dlatego jeśli się spieszysz, przemyśl to, być może pośpiech przysporzy Ci więcej problemów niż spóźnienie. Nie używaj zbyt często normalnej zmiany biegów. Często cierpią na to kierowcy, którzy przesiedli się na automat z automatycznej skrzyni biegów. Podczas zatrzymywania się na skrzyżowaniach i światłach nie wrzucaj biegu neutralnego ani sektora P. Nie wykonuj też ograniczonych manewrów z pomocą skrzyni. Lepiej korzystać z biegu jałowego samochodu. Podobna rada jest używanie biegu wstecznego dopiero po całkowitym zatrzymaniu maszyny. W przeciwnym razie koła zębate i mechanizmy wewnątrz skrzyni zostaną nadmiernie obciążone. Cała profilaktyka i dbałość o samochód sprowadza się do sprawdzania i terminowej wymiany oleju.
Należy to robić przy przebiegu określonym w instrukcji obsługi. Z reguły jest to 7,5–15 tysięcy kilometrów. W trudnych warunkach eksploatacyjnych 5000 km. Używaj wysokiej jakości olejów, serwisuj samochód na czas i nie obciążaj swojego konia roboczego. Wtedy twój pojazd będzie ci służył długo i wiernie.